W sekcji Rachunki możesz zobaczyć paragony oraz faktury, które zakończyły proces sprzedaży w Twoim lokalu. W tabeli widzimy kolejno datę utworzenia rachunku. Data ta odpowiada momentowi zakończenia danej transakcji. Możesz zawęzić zakres prezentowanych danych, wskazując konkretną datę lub zakres dat. Numer rachunku to indywidualne oznaczenie wystawionego dokumentu. Możesz wyszukać konkretny rachunek, wpisując jego numer w polu wyszukiwania. Suma końcowa wystawionego rachunku, przydzielona zniżka do danego rachunku, oznaczenie stolika, przy którym rachunek został zamknięty. Z listy rozwijanej możesz wybrać stolik lub stoliki, z których paragony chcesz wyświetlić. Kelner, który zamknął paragon. Sposób płatności. Możesz zmienić go przy każdym paragonie na inną metodę zdefiniowaną w Twoim lokalu. Fiskalizacja. Pozwala sprawdzić, czy dany rachunek został zafiskalizowany. Jeżeli dany paragon wyświetla się jako niefiskalny, należy sprawdzić, czy został wydrukowany jako dokument fiskalny. Należy pamiętać, iż w systemie Storyous w innych zakładkach uwzględniane są tylko wartości z zafiskalizowanych dokumentów. Faktury do paragonu. Kolumna ta wskazuje, czy do danego rachunku została później wystawiona faktura VAT. Typ dokumentu wskazuje księgową formę tego dokumentu. Może nim być rachunek, faktura bądź usługa gastronomiczna. Na końcu tabelki w kolumnie Akcje możesz anulować niefiskalny paragon, co spowoduje jego usunięcie z listy. Możesz także zobaczyć dalsze szczegóły wytworzonego dokumentu. W tym miejscu możesz wydrukować rachunek. Należy jednak pamiętać, iż nie jest to opcja pozwalająca na ponowny wydruk na drukarce fiskalnej, lecz na zwykłej drukarce komputerowej. Dokument taki może nie mieć waloru księgowego. Wybierając przebieg rachunku, możesz zobaczyć historię tworzenia danego dokumentu.
Wybierając ustawienia kolumn, możesz poszerzyć podgląd o dodatkowe pola. Liczbę osób przy stoliku. Zachęcamy do aktywacji tej opcji w sekcji Lokale Ustawienia rachunku. NIP. Wyświetli NIP nabywcy, jeżeli taki został wprowadzony do danego dokumentu. Dostawca zewnętrzny. Pole to wyświetli źródło, z którego otrzymałeś dane zamówienie. Widoczne zestawienie możesz także wyeksportować do pliku CSV. Należy jednak pamiętać, że tak stworzone zestawienie nie ma waloru księgowego.